Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Raz jeszcze wzywam do debaty arcyheretyka Andrzeja Dąbka, przez którego usta przemawia sam szatan, kiedy to w oszczerczy i kłamliwy sposób obrażał on świętego ojca Pio, zarzucając mu w fałszywy sposób, że sam sobie robił stygmaty i inne tego typu rzeczy, które są jego zaletą. I skoro tacy heretycy jak Andrzej Dąbek go obrażają, to rzeczywiście on musi być święty. Natomiast zobaczmy, skoro Andrzej Dąbek kłamie na jego temat, to ojcem kłamstwa nazywa nasz Pan Jezus Chrystus w świętej Ewangelii szatana. Zatem szatan jest założycielem wszystkich tych antybiblijnych i antychrześcijańskich heretyckich synagog szatana z piekła rodem, które także i do piekła prowadzą i głoszą herezje sprzeczne ze Słowem Bożym. Wzywam raz jeszcze arcyheretyka Andrzeja Dąbka do wspólnej debaty na temat tego, czy różaniec jest biblijny, czy kult maryjny jest biblijny, skąd pochodzi sama Biblia i który kościół jest prawdziwy. Czekam na odpowiedź. Jeżeli jej nie dostanę, to znaczy, że Andrzej Dąbek skulił ogon i nie ma on prawdy i jest tego świadom. Jeżeli Andrzej Dąbek nie odpowie na moje zaproszenie, skuli ogon i ucieknie, to macie dowód na temat tego, że on świadomie i dobrowolnie zwodzi ludzi szeroką drogą do zatracenia w piekle, na której zresztą on jest tylko jednym z pionków i przystanków złego ducha. Pamiętajmy o słowach apostoła Pawła, że szatan przybiera nawet postać anioła światłości, żeby zwodzić wybranych. Mieni się chrześcijaninem, cytuje Pismo Święte, ale to wszystko pełne jest zdzierstwa, ponieważ nawet i sam szatan cytował Pismo Święte Panu Jezusowi, żeby go zwieść, żeby nie wykonywał on woli swojego Ojca. Tak samo i heretycy próbują Pismem Świętym zburzyć czyjąś wiarę, żebyśmy nie wykonywali woli Bożej, którą jest trwanie w Kościele, który rozdziela nam mądrość Bożą, wedle listu do Efezjan.